Mam, panowie, mam! Dowiedziałem się wreszcie, jak to trzeba zrobić. Ach. Jakimś cudem. Ech. Dobra. A, a. Aj, kurczę. Tak, dobrze myślicie. Trzeba wstać idealnie tam, gdzie są dziury. Ech. Jest to szalenie trudne, zwłaszcza że ich położenie zmienia się przy każdej spadającej kuli. Aj, kurde, nie zdążyłem. A już jutro startuje Liga Angielska. O, tak. A szlak. No, kurde. Dobra. A, a. No, off. Jakoś się udało. Ha? A, taki cwaniak z ciebie. O, o. Wow. Przewidziałem, co trzeba będzie zrobić. O mój Boże. Kurde, przy-, przydałby się save point. Zgon? Te. Muszę dojść do samego końca, tak myślałem. Aj. No kurde, zabrakło mi double jumpa. Dobra, jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć! Pięćset. O. Ajej. No kurczę. Od razu mi się przypomina ta nieszczęsna sekwencja przy miksturce. Wiecie, tej z lustrzanym odbiciem, takimi tam. Też była taka sekwencja ze spadającymi blokami i też była irytująca. Kurde, ale tutaj mogliby dać save pointa mimo wszystko. Jej, doskoczę, albo i nie. Ech. Jupie, jupie. Kurczę. Jupie, kurczę, owszem.
I raz, dwa, trzy. Off. No, w mordy. Wow. Tak przeskoczyć to mi się chyba jeszcze nigdy nie uda. Dobra. Z jednej strony nigdy. Teraz dwa z rzędu. Hmm. No kurde. Dobra, i... Uff. Powinno być ok. Albo nie. F -f -f failure. Dobra, spadamy. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, pięć. Co? Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O. Dobra. Znowu zabrakło mi double jumpa. I off. A, kurde. Nie wierzę. Jej. Fail. Ty, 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 ty. A o. Uff, jakoś się... Kurwa mać. Aż się boję tam spadać w dół. Kurde. Fuck. That. Shit.
I raz, i dwa. Brawo. Dobra, jeszcze raz. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. I raz, i dwa, i fail. I drugi fail. No, nie mogę wymierzyć skoku. Rozumiecie to? Znowu. Dobra, teraz najwyżej zginę od tych kolcy, kolców na górze, ale... Albo i nie zginę. Ajej. Wygląda na to, że muszę, ale to podkreślam, muszę w tamtym miejscu dokonać pojedynczego skoku. No właśnie o tym mówiłem, że najwyżej zginę od tego kolca. A nie przez to, że nie doskoczyłem. Dobra. Kurde, co jest ze mną? Irytuje mnie to, że nie można stawać na krawędzi. You, you're walking on the edge. You, you choose the path of love and hate. Dobra. O, nie ma tak jak zwykle zabrakło podwójnego skoku. Nie sfailuję. I shall not fail this time. Albo jednak. Niech to szlag. O, tak. No niech cię szlag trafi. Guy. Czemu znowu mi wyszedł pojedynczy skok? To znaczy, ten mały skok mi wyszedł. Taki jakbym robił double... O czym to ja mówiłem? Taki jakbym double jumpa robił. Ech.
Skupmy się i zacznijmy jeszcze raz. Hmm. Fuck! To tak w dużym skrócie. No co? Do cholery. Super, jak dotknąć krawędzi kolca, to nie ma problemu. Jak spaść na krawędź bloczku, to już przejdzie przez niego. Naprawdę. Za późno.